I tak wygląda, przypomnij mi imię jeszcze raz. Magda. Magda na modelu Dymoto sto dwadzieścia pięć, ale nie X. Dlaczego nie X? Z tego względu, że importer, firma MyMoto, sprowadziła jeszcze ograniczoną ilość pojazdów, które charakteryzują się tym, że mają koła szprychowe, mają ten sam silnik co Dymoto sto dwadzieścia pięć X, mają ten sam stelaż na kufer centralny, mają ten sam stela, kufer centralny aluminiowy, ale są pozbawione stelażu i kufrów bocznych po jednej i po drugiej stronie. Ale dzięki temu macie pojazd tańszy i kosztuje czternaście dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć plus nas, nasz autorski przegląd zerowy za trzysta osiemdziesiąt złotych, o którym już mówiliśmy. I teraz chciałbym Wam pokazać, drogie kobiety i mężczyźni, przy wzroście sto sześćdziesiąt osiem centymetrów wzrostu.
sześćdziesiąt osiem.
Zobaczcie, noga idealnie e, zgięta, lekko na paluszkach, a teraz połóż pełną stopę na ziemi, zobaczcie. I teraz tak, daj prawą nogę na ziemię, a lewą nogę na podnóżkę, żebyśmy pokazali, ile jest miejsca tutaj przy baku. Zobaczcie, ja tu pokazywałem już dla, przy osobie, która ma ponad dwa metry. Tutaj koleżanka ma sto sześćdziesiąt osiem, więc tego miejsca jest bardzo dużo. No i teraz najważniejsze pytanie mam do Ciebie, czy on jest ciężki, czy po prostu bałabyś się nim jeździć?
Nie.
Jakie są Twoje odczucia?
Jest do utrzymania dla mnie.
Jest do utrzymania, bo pierwotnie będzie mąż tym jeździł, ale myślę, że Ty też przyjedziesz, skorzystasz z tego instruktażu szkolenia techniki jazdy za darmo i w drugiej połowie września, bo one przyjadą właśnie w drugiej połowie września, będziemy robić Ci instruktaż.
Jest wygodne.
Więc tak wygląda wersja limitowana. Zachęcam do składania zamówień. Został nam dosłownie jeden kolor czerwony.